Spotkanie z papieżem dało mi nowe siły do wyznawania wiary i takie... I uśmiech na mojej twarzy.
Spotkanie z papieżem daje mi zawsze bardzo wiele. Przede wszystkim błogosławieństwo i łaskę, która spływa przez papieża na mnie. I to zawsze mnie umacnia do posługi wśród młodych. Dzięki temu, mając tyle lat, co mam, mogę dalej ich uczyć i dalej prowadzić ku Chrystusowi.
Spotkanie z papieżem dało mi spokojność duszy. Dziękuję.
Mam selfie z papieżem, bardzo się z tego cieszę. Jestem jedną z nielicznych osób tutaj z Chełma, ogólnie z tego CDM-u, które to zrobiło. Pozdrawiam wszystkich pielgrzymów, trzymajcie się.
Cieszę się, że widziałam papieża z odległości 10 metrów, dokładnie tak jak w Panamie. Jestem bardzo zadowolona tutaj z kolegami. Pozdrawiam wszystkich pielgrzymów.
Spotkanie z papieżem dało mi ogromną radość, bo przypadkowo pomyliłyśmy autobusy, pojechałyśmy nie w tą stronę, kierowca nas wysadził na jakimś przypadkowym przystanku i akurat w tym miejscu przejeżdżał papież. Więc to dało mi takie poczucie, że Bóg się opiekuje i nawet jak coś nie wychodzi, to i tak wyjdzie dobrze.
Mi dało spotkanie z papieżem odnowę wiary, nadziei i miłości. I pozdrawiam cię serdecznie, mamusiu.
Od spotkania z papieżem oczekuję takiego duchowego umocnienia na najbliższy czas. Też takiego odpoczynku, takiego spokoju duchowego.
Pan będzie przed wami, z wami i za wami. Niech was chroni i strzeże. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Bogiem.
Amen. Trzy oklaski. Raz, dwa, trzy. I trzy oklaski. Raz, dwa, trzy. Witamy!